Witajcie w kolejnym filmie. Dawno nas tutaj nie było. Dzisiaj jesteśmy w showroomie i tutaj zaczynamy nasz film. Przed chwilą robiłem live'a na swoim kanale i Damaris właśnie go ogląda i sprawdza, czy wszystko jest w porządku, czy nie ma jakichś, jakichś błędów. O, i co jak Damaris?
Bardzo spoko, podoba mi się.
Jest dobrze. Dzisiaj nam cały dzień tutaj towarzyszy muzyka włoska, ponieważ z Damaris dzisiaj chyba podjęliśmy decyzję, że nasz ślub nie odbędzie się na Bali, tylko odbędzie się we Włoszech. Będzie łatwiej, szybciej i też klimat nam odpowiada.
I będę miała większy wpływ na, ten, na organizację tego ślubu, bo trochę przeraża mnie fakt, że Bali jest tak bardzo daleko i musiałabym poświęcić tydzień minimum, żeby być dwa dni na Bali, żeby cokolwiek tam zobaczyć i zorganizować i jeszcze wrócić i loty dwadzieścia parę godzin.
Tak, to... I drogie loty, więc lepiej się właśnie wygodniej jest zapłacić tutaj na miejscu w Europie, gdzie możemy nawet pojechać sobie autem i skontrolować wszystko.
Dla gości też. A na... No nie, autem nie, bo my chcemy tam akurat na samym dole, to jest bardzo daleko, jeszcze pod Rzymem Adriatyk.
Ale łatwiej jest niż lecieć na Bali.
No...
To jest ważne dla nas. A zrobimy sobie po prostu później dwa miesiące taki trip po całym świecie.
Właśnie. I możemy zrobić afterparty na Bali. I jak będziemy w międzyczasie na Bali, to możemy tam zaprosić wszystkich przyjaciół, takich... E, co? Źle mówię?
Nie, tylko ostrość łapałem, bo tak mamy problem z ostrością.
A, myślałam, że za dużo mówię szczegółów i żebym tego nie mówiła.
No ale to nie mów na razie.
<laughs> Dobra.
Na pewno się dowiecie.
Nie, ludzie nie mogą mnie zobaczyć w kamizelce. Nie jestem dziadkiem.
Zobaczcie, na czym przyjechał. <laughs>
Nie, nie, nie. Jestem cool.
Dzisiaj Adam zaszczycił nas na cyklon e-bike. Taki tam mały piździk. Jeździ sobie.
dziesięć K W.
No, tak sobie tam powolutku jeździ. Go. Będę testował teraz to. Check out this shit. No.
Muszę poczekać, aż tutaj ruch się znowu zrobi.
Przenosimy się do Łodzi. Jest poniedziałek. Tutaj od tygodnia w sumie jeżdżę codziennie i muszę powiedzieć, że Łódź jest całkiem w porządku, jeżeli chodzi o wygląd, e, szczególnie tutaj ta dzielnica, w której pracuję, właśnie w tym wieżowcu, który jest za mną. To jest ten? Tak, to jest ten. I tutaj mamy właśnie takie fajne miejsca, a to, co mnie przeraża teraz o tej porze roku, to jest pogoda. Zobaczcie, jestem w samej koszuli, jest ciepło, a mamy zimę. Czas pokazać wam mój nowy samochód, którym jeżdżę od grudnia. Niestety diesel. Mam nadzieję, że niedługo to się zmieni, ale właśnie tym samochodem zrobiłem już jakieś trzynaście tysięcy kilometrów.
Teraz wam powiem. I było to bardzo drogie. I zrobię właśnie na moim kanale porównanie e, samochodu z silnikiem diesla do samochodu elektrycznego. I w tym momencie mam już przejechane dwanaście tysięcy kilometrów. I wydałem na to już kilka tysięcy złotych, a niedługo wymiana oleju. Oczywiście to pewnie jest w jakoś pakiecie, muszę się zapytać w firmie, ale i tak jest bardzo drogo. Codziennie wydaję jakieś sto do stu pięćdziesięciu złotych na paliwo, to jest bardzo dużo. Elektrykiem byłoby taniej. Co prawda samochód jest drogi, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w takiej kalkulacji, jak porównam już przejazd dwudziestu tysięcy kilometrów. A zobaczcie, jak tutaj jest klimatycznie. To jest mój wieżowiec, a tutaj mamy takie fajne restauracje, wszystko w czerwonej cegle, tak mega stylowo. Mamy tutaj bardzo fajny widok na ulicę Piotrkowską. Zobaczcie, jak wygląda to z góry.
Estoy loco por Está más buena que el café de Juan Valdez. Es medio diablo y ángel donde tú la ves. Yo ya sé que contigo estamos hot. Con tu abrigo a lo agresivo.
Najgorsze w Łodzi jest to, że Łódź jest jednym z najbardziej zakorkowanych miast w Europie i najbardziej zakorkowanym mia- miastem w Polsce. I wyjechać stamtąd do szesnastej to jest po prostu tragedia. To jest czterdzieści minut, żeby dojechać do autostrady. Bardzo długo. A kolejną kwestią jest autostrada A dwa, odcinek właśnie ze Zgierza do Warszawy. To jest kolejny dramat o godzinie szesnastej, to tutaj jest po prostu, się śmieję, zawsze to jest dżungla, bo tak wariacko ludzie jeżdżą. I Teslą zazwyczaj jak jadę tędy, to na tym odcinku włączam sobie tempomat dziewięćdziesiąt na godzinę za ciężarówką. To jest o wiele bardziej korzystne niż jechanie lewym pasem, wyprzedzanie, co chwilę hamowanie, przyspieszanie. Co chwilę ktoś z tyłu mruga, jadę na przykład za samochodami poprzedzającymi i wyprzedzamy na przykład ciąg ciężarówek, a z tyłu ktoś wam mruga. To jest bardzo wkurzające, irytujące, więc Teslą najbardziej opłaca się wjechać za ciężarówką, przynajmniej oszczędzamy energię, a nie cały czas gaz, hamulec. Przenosimy się do Poznania. Sorry, że tak skaczemy w tym vlogu, ale nagrywamy to chyba przez dwa tygodnie. Dzisiaj jestem w Poznaniu, jest sobota. Jadę zamknąć stare sprawy, stare biznesy. Mam tutaj na busie, na pace jakieś nasze stare rzeczy, z którymi kiedyś jeździliśmy na giełdę handlową. Je sprzedawaliśmy i są to rzeczy, które widzieliście już kiedyś na naszym kanale, a nawet ostatnio live'a nagrywaliśmy. No nie tak ostatnio, bo to było kilka miesięcy temu. I z tymi rzeczami jeździliśmy sobie na giełdę, sprzedawaliśmy, znajomi, rodzina dawali nam te rzeczy, no i tak sobie dorabialiśmy. Ale że już nie mamy czasu się tym zajmować, a tych rzeczy było dosyć sporo, no to musiałem się ich pozbyć, więc e, część wyrzucam, część rozdaję, część jeszcze nie wiem co zrobię, ale coś muszę z tym dzisiaj zrobić. Jeszcze jest jeden biznes, o, ale ciemno.
Jeszcze jest jeden biznes, e, też odzież, ale to są nowe ubrania, które za chwilę wam pokażę i też muszę coś z nimi zrobić. I jutro jadę na giełdę. Udało się już w końcu zakończyć przeprowadzkę. Pokażę wam może, co mam na sprzedaż. Niestety wszystko trzeba było luzem wrzucić, żeby nie jeździć pięć razy. Mamy tu ponad prawie dwa tysiące sztuk odzieży, takich właśnie damskich wdzianek, sukienek, żakietów, spodni, takich różnych rzeczy, które są do sprzedaży. Jeżeli ktoś by chciał może z was kupić, to zapraszam do kontaktu. Ej, co to? Te ubrania jest to chyba najbardziej stratny dla mnie biznes, ponieważ, znaczy chodzi o to, że w tym przypadku w stu procentach pokrył on się e, klapą. W sensie nie wyszło w stu procentach nic i strata była na poziomie kilkunastu tysięcy złotych. Co prawda towar jeszcze został i jest cały czas do sprzedania i jeżeli ktoś jest zainteresowany, to dajcie znać. Ja chcę to sprzedać wszystko po pięć złotych za sztukę, a jest tego, tak jak mówiłem, jakieś tysiąc dziewięćset sztuk, ponad tysiąc dziewięćset sztuk. I uważam, że każdy z nas ma taką jedną klapę w topę w życiu i nie warto się poddawać. Uważam, że trzeba wyciągnąć z tego jakieś wnioski, konsekwencje. I ja tak zrobiłem e, i po prostu wiem, że w przyszłości zachowałbym się inaczej, e, będąc w takiej samej sytuacji, jak, jak wtedy, kiedy e, postanowiliśmy kupić te rzeczy i gdzieś tam zacząć je rozprowadzać, sprzedawać. No ale to wszystko buduje w nas doświadczenie. Jeżeli macie takie sytuacje, to, sytuacje, to nie warto się przejmować, tylko lepiej właśnie zawsze wyciągnąć coś z tego dobrego. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. W przyszłym miesiącu, to znaczy w marcu, mamy kilka wyjazdów. Jedziemy przede wszystkim, yy, najpierw jedziemy do Genewy na targi motoryzacyjne, największe w Europie. Następnie jedziemy na Słowenię, gdzie będziemy testować elektryczny samolot, to też będzie dosyć ciekawe. A następnie jedziemy jeszcze na kilka targów, targi w Poznaniu, jeszcze kilka eventów związanych w, z elektromobilnością w Polsce. Będzie tego sporo, więc e, oglądajcie mój kanał, ponieważ w marcu chcę go mocno e, reanimować, bo ostatnio przez kilka miesięcy nic nie dodawałem i tak samo nie, na niecodziennych też będziemy więcej dodawać. Wiem, że obiecuję to zawsze, ale no, Wybaczcie, teraz już będzie na pewno lepiej. W marcu będzie więcej filmów na moim kanale i na Niecodziennych, a za sprawą tego, że chociażby będę od poniedziałku, dzisiaj jest sobota, od poniedziałku będę jeździł B M W i trzy przez tydzień i tak prawdopodobnie co tydzień będę zmieniał sobie elektryki, które są dostępne w Ekoenergetyce, czyli tam, gdzie teraz pracuję, i będę sobie testował jakieś tam Nissany Leafy, Ioniki i może coś lepszego jeszcze, ale nie wiem, na razie nie, nie zapeszam. I będzie się działo w marcu. To jest tak jak mówiłem ostatnio, że myślałem, że więcej nie może się wydarzyć niż w zeszłym roku w naszym życiu, a w pierwszym kwartale wydarzyło się już o wiele więcej. Więc to jest dobre i przynajmniej sobie znowu potwierdziliśmy, że nie ma granic i sky is the limit. Ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka, niestety z diesla śmierdzącego, no ale nie mam elektryka, busa żadnego, a Evito albo e-Crafter to jest bardzo droga impreza jak na dzisiaj, jak na dzień dzisiejszy. Dobra, dzięki i do zobaczenia, cześć.
I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what.